Moi drodzy, teraz dopiero wstałem. Mamy godzinę, nie wiem, <laughs> którą mamy godzinę nawet. Ale dopiero co wstałem, teraz zaraz sobie właściwie otworzymy tutaj ten nasz kalendarz. A więc no. No moi drodzy, a więc otwieramy kalendarz teraz. Dzisiaj mamy już piątkę. Czy tam, nie, dzisiaj jest czwórka czy piątka, nie wiem. Zobaczymy. Czekajcie, otwieramy. Okej. Ciężko jest jedną ręką to opanować. Piątka. Gdzie my piątkę mamy? Tu. Okej, tu jest piątka. Otwieramy. <clears throat> Otworzyłem. Jakiś Holiday Boost. Nie wiem, co to jest. Holiday Boost jakiś. Zobaczymy tutaj tą herbatę. Jakiś dziwny kolor ma mas. Sorry, żeby się sobie... Jakiś taki, nie wiem, jak to opisać. No ale co, testujemy. No, ona jest ogólnie taka se. Lepsza niż tamta wczorajsza ogólnie, ale jest taka se. Jeśli miałbym to oceniać na ocenę, to takie 6. Ogólnie dobre nawet. Moi drodzy, ja teraz się biorę za sprzątanie. No, trzeba posprzątać, żeby te ozdoby zrobić. A więc no, widzimy się już tutaj za chwilę. Nie nagram wam niestety tego, jak sprzątam, ale za to nagram wam, jak będę robić te ozdoby. Zjem obiad taki, mam obiad taki kebab. Nie wiem, czy znacie taki virelowy z TikToka. A więc ja sobie go teraz zjem. Moi drodzy, teraz idziemy po świerki, po dekoracje, dokładniej dekoracje świąteczne. A więc widzimy się już tutaj za niedługo. Zobaczymy, jak tam będzie. W sensie, no, miałem na myśli, że widzimy się już, jak ja tam pójdę z Jankiem, tylko Janek teraz poszedł po sekator do obcinania tych drewien, a więc...
Ej, nie wiem, czy to jest sekator.
Pokaż to.
Nie wiem, czy to jest sekator. Nawet nie wiem, jak się to obsługuje, szczerze mówiąc.
Nie, to chyba jest sekator.
Tak? Mi się też wydaje, że to będzie sekator.
No tak mi się wydaje.
Takie do obcinania. Dobra, idziemy.
Moi drodzy, właśnie tutaj sobie już idziemy z Jankiem. Tu jest Janek. Torbą, tu będziemy...
Mam torbę, sekator i idziemy świerki. Tu są świerki na lewo, pokaż te świerki.
Tu? No.
Tak, to są świerki i musimy znaleźć takie jakby zagłębienie, taką ścieżkę tam do tych świerków i tam będą jakby trochę na niższym poziomie rosły te igiełki.
Janek już tutaj obcina świerki.
Potrzeba mi tą torbę?
No.
Dobra, ja będę obcinał tutaj świerki, może nagrywać to.
No dobra, nagram. Chwilę tutaj.
Nie wiem, ile potrzebujemy, ja bym chciał całą torbę tego, ale jak nam się nie uda, to trudno.
O, sarna tam przebiegła, ty.
Serio?
No. Chcieliśmy w ogóle zmienić miejsce ten.
Ja, bo tam nie było.
Nie, że nie było, tylko Janek się sarnę wystraszył. Bo <laughs> wystraszyłeś się sarny.
Zamknij się, <laughs> nie wystraszyłeś sarny.
A więc teraz jesteśmy tutaj blisko, tam jest już... Tam dalej my byliśmy. A tam już jest tutaj. Gdzieś będzie już powoli nasza chata. Zaraz będziemy wracać, już mamy tyle świerków.
Tak, gdzieś tam jest. Dobra, czekaj. Mamy kolejną ilość.
Janek wkłada. Ło, dużo jest.
Duże jest nawet, no.
No. Moi drodzy, mamy już tyle tego czegoś. Wracamy już ogólnie do domu. A więc wychodzi normalnie kurde.
Wychodzi z reklamówki.
No, z reklamówki.
Kombinerki się... Pokaż to. Kombinerki się skleiły żywicą, w ogóle nawet nie odchodzą. Coś nie odchodziły przed chwilą, teraz odchodzą. No ale ogólnie ciężko. Ciężka sytuacja, jeszcze tutaj była straszna sytuacja, bo było tyle dźwięków dziwnych, że po prostu ja się bałem, co się
No, a więc tyle po prostu mamy i już wracamy do domu. Zaraz będziemy dekorować sobie pokoiki. Moi drodzy, posprzątałem już pokoju, tak to tutaj się prezentuje. No nie jest jakoś ładnie posprzątane, w sensie no, nie ma jakiegoś dużego syfu tutaj. Ale był ogromny. Moi drodzy, tak to się tutaj na razie prezentuje. Jeszcze coś najprawdopodobniej dodam w tym oto tutaj miejscu. Ale jeszcze nie wiem, co tu mogę dodać. Coś takiego świątecznego najprawdopodobniej. W sensie na pewno coś świątecznego, tylko nie wiem jeszcze co. Się okaże, się okaże. Pożyjemy, zobaczymy. Tak to się prezentuje. Dodałem sobie tutaj takiego święto mikołajowego krasnala, który całkiem mi się kojarzy ze świętami. W sensie no robiłem go na święta tutaj. I chyba jeszcze przyniosę tutaj trochę gałązek, bo mi się przydadzą do czegoś tutaj. Moi drodzy, chyba jednak nie dodamy gałązek, bo Janek nam oczywiście nie pozwala, bo musi mieć miliard w swoim pokoju, a więc zostawimy to w takim stanie, jakim to jest. Na razie jeszcze nie wiem, co tu mogę dodać. Dodam najprawdopodobniej coś w tym miejscu tutaj gdzieś. Coś na tym bym dodał. No kurde, ale brakuje mi tych gałązek, bo on ma tam miliard tych gałązek, naprawdę. I drodzy, trochę tutaj dodałem tych gałązek, bo jednak nam Janek pozwolił wziąć, bo on miał tam naprawdę dużo na kaloryferze i coś tam, coś tam, ale to już mówiłem.
I wygląda to o dziwo nawet lepiej. Na razie tak to się prezentuje. Tutaj będę te świeczki zapalał zaraz. I jeszcze jakieś lampki dam. Drodzy, ogólnie dodałem tutaj takie lampki, zgasiłem światło i podpaliłem świeczki. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ogólnie nie spodziewałem się takiego tutaj wyglądu. Moi drodzy, z powodu, że mamy bardzo mało czasu w naszym tutaj vlogmasie, trzeba wymyślić jakiś lepszy tutaj challenge na to. A więc sądzę, że zrobimy jakieś szybkie świąteczne strzały, a więc lecimy z tym. Moi drodzy, nastąpiła również zmiana tutaj tego krzesła. Teraz siedzę na pufie, a siedziałem na krześle, które jest tutaj, o, którego wy nie widzicie, bo ten, tutaj nie ma koło was. A więc teraz już wszystko wam powiedziałem i możemy przechodzić. Pytanie, święta w domu czy za granicą? A więc tak. Ja ogólnie wolę święta w domu, bo po prostu nie lubię jeździć za granicę gdzieś tam do tego. Po prostu nie lubię tam świąt, bo jakoś dziwnie się czuję po prostu. Tutaj jestem w domu bardziej oswojony, przyzwyczajony i ja po prostu wolę w domu. Pytanie, choinka ta, zwykła czy sztuczna? W sensie żywa czy sztuczna? Ja wolę choinkę sztuczną, w sensie większość osób wiem, że woli tutaj choinkę żywą. Ale ja wolę choinkę sztuczną, ponieważ mamy ją praktycznie cały czas na święta. Już się do niej przyzwyczaiłem. A więc tutaj ja po prostu wolę tą nieżywą, czyli tą nie plastikową, co ja gadam. Po prostu wolę choinkę sztuczną. Nie przepadam za żywymi, bo jakoś rzadko mamy, bardzo rzadko mamy choinkę żywą. A więc tak. Pierogi ruskie czy z kapustą i z grzybami? No po prostu nigdy nie jadłem grzybów z kapustą i grzybami, a ruskie pierogi po prostu uwielbiam. Dlatego ja nie umiem na to pytanie odpowiedzieć inaczej, a więc odpowiadam na to pytanie po prostu pierogi ruskie, bo nigdy nawet nie jadłem tych pierogów z grzybami i kapustą, a więc no. Okej, kolejne pytanie widzę, że jest z jedzeniem. Znowu. Z barszcz czy zupa grzybowa? Zupy grzybowej <laughs> też nigdy nie próbowałem, ponieważ jestem jeszcze tutaj za mały na grzyby. Nie wiem, czy to ma jakieś tego typu, że nie mogę tego zjeść, ale ja po prostu wolę barszcz, bo nigdy nie jadłem zupy grzybowej. Okej, kolejne pytanie, które według mnie jest bardzo fajne. Kevin sam w domu czy Grinch? No, ja ogólnie wolę Kevina samego w domu, bo Grincha jakoś często nie oglądam na święta. Częściej po prostu oglądamy Kevina samego w domu. A więc ja tutaj moją odpowiedzią jest Kevin sam w domu. Janek się tutaj do nas dołączył.
Dzień dobry, brat przyszedł starszy naprawić sytuację, bo zobaczcie, jak to wygląda.
Jakieś nieoświetlone wam daje w ogóle zero oświetlenia jakiegokolwiek po ciemku, jak po prostu kret.
Nie, jest tutaj to oświetlenie.
Robimy oświetlenie.
Jezus Maria.
Dobrze, więc jakie jest następne pytanie?
<laughs> Boże.
Ale wyglądam
No, dziwnie trochę wyglądasz.
grubo.
<laughs> Następne pytanie to chyba... nie wiem. Następne pytanie to jest gwiazdka czy Mikołajki?
Gwiazdka czy Mikołajki? No, Mikołajki to jest taka zapchaj dziura, więc ja zdecydowanie wolę gwiazdkę. Jest większy klimat, lepsze żarcie, lepsza bo po prostu sytuacja.
Moim zdaniem tak samo ten sam opis.
One moment please, widzowie, bo ja muszę sprawdzić, jakie jest kolejne pytanie.
No.
Prezenty rano czy wieczorem? Zdecydowanie wieczorem, bo Mikołaj przychodzi wieczorem, bo wtedy jest ciemno i wtedy nie widać reniferów, a o to chodzi, żeby nie było widać reniferów.
No.
A jak przychodzi rano, jak się obudzimy, no to tak bez sensu. Tak w Stanach Zjednoczonych chyba jest, i zawsze jak w filmach oglądałem, to mi się to nie podobało. Ja jestem zdecydowanie zwolennikiem wieczoru.
U nas ogólnie tak jest, że po prostu się ten prezenty przynosi wieczorem. Nie wiem, czy u was też tak jest, ale tak.
Ale grubo wyglądam dziwnie.
<laughs> Okej.
Kolendy klasyczne czy nowoczesne?
Jakie to są nowoczesne niby?
Ja jestem team nowoczesny, ponieważ ja uwielbiam Godlewskie i po prostu Godlewskie dla mnie to jest kompletny sztos. Sztos, ale boomer. Brzmi jak boomer, bo boomerzy tak mówią sztos. No Godlewskie. Godlewskie, czyli nowoczesne. Ja muszę się zmienić, bo ja wyglądam tak obrzydliwie, że nie mogę patrzeć w kamerę.
A jakie to są nowoczesne?
No nie wiem, jakie to jest nowoczesne. No klasyczne to są takie, wiadomo, cicha noc, ale ogólnie chyba klasyczne.
Ja wolę klasyczne.
Klasyczne, ale w wykonaniu Godlewskich.
Ja wolę ogólnie klasyczne, takie typu Jezus Maria. Nie świeć mi tutaj tym. Takie typu Cicha Noc, czy tam jakieś takie te. Następne pytanie.
O Boże. Świąteczne skarpety czy sweter w renifery? Sweter w renifery, bo mnie brzydzą skarpety świąteczne.
Jest sweter w renifery, bo jest fajny.
Ja muszę mieć klasyczne, albo białe, albo czarne.
Bez kitu ja też. W sensie ja mogę nosić jakieś takie inne typu.
I mnie brzydzą jakieś inne.
Ja mogę mieć typu jakieś inne szare w paski czy coś takiego, ale najlepsze to są czarne i białe według mnie. A więc ja wybieram ten, że renifery.
Dobra.
Następne.
Zmiana planów, widzowie, jednak mnie nie będzie w kadrze, bo jestem za brzydki. Kolejne pytanie. Opłatek czy toast świąteczny?
Jaki toast? Tost?
Toast, no że... Szocik. Chyba o to chodzi, tak mi się wydaje.
Nie wiem, opłatek.
Ja opłatek, słuchajcie, opłatek jest dużo lepszy niż chipsy. Ja uwielbiam opłatek jeść. Opłatek dla mnie jest przepyszny. On niby nie ma smaku, ale jest cudowny.
No ja lubię opłatek.
Ja lubię nawet taki sam suchy jeść opłatek.
No bez kitu dobry jest. Dlatego ja też wybieram opłatek. Okej, zaczynamy.
Kolejne pytanie. Śnieg za oknem czy ciepłe święta? Zdecydowanie śnieg za oknem.
Jezus Maria, śnieg za oknem.
Śnieg za oknem i ja sobie nie wyobrażam, słuchajcie, jest teraz to globalne ocieplenie i ma być ciepło, więc za kilkaset tam lat nasze dzieci, nasi wnukowie, nasi potomkowie Będą za oknem mieli lato, palmy, słońce, drineczki. No ja sobie tego nie wyobrażam. Dla mnie święta to tylko ze śniegiem i to jest właśnie największy klimat, kiedy jest śnieg.
No.
Ja sobie nie wyobrażam, jak mogłoby być inaczej.
Ja też sobie nie wyobrażam, po prostu jestem team zima, ale ze śniegiem, że jest dużo śniegu.
Tak, no, zgadzam się.
Bo nie lubię zimy ciepłej. Następne pytanie. Lecimy.
Makowiec czy sernik? Nigdy nie jadłem makowca, no ale...
Ej, to jest ciężkie pytanie.
A sernika nie lubię, ale chyba sernik, bo ja nie jestem, kurde, konfidentem jakimś, żeby tutaj makowca jeść.
Nie, bo ja nie lubię po pierwsze makowców, bo one mają rodzynki.
Rodzynki mają?
No chyba ta. W sensie,
No, może są też takie bez rodzynek. Serniki też mają rodzynki przecież niektóre.
no niektóre. Dobra, ciężkie pytanie, ale tak szczerze odpowiem na to sernik.
No okej, no.
Niech będzie ten sernik. Sernik poszczęściło ci się.
No dobra.
Ogólnie jakoś serniku nie lubię, ale jak mam wybierać, to...
No, ja jestem team sernik, bo makowiec to ja nie jestem konfidentem. Także dziękuję.
Okej, lecimy, moi drodzy.
Karp czy łosoś? Matko jedyna, to jest takie pytanie, na które odpowiem od razu, że łosoś, bo karp to jest taki zżuchnięta ryba, no ona po prostu jest za tłusta moim zdaniem, ma za dużo ości i dla mnie to nie jest jedzenie, jak jest za dużo ości i trzeba się z tym babrać, a łosoś jest taki dobry, fajny, przepyszny.
Łosoś. Zdecydowanie. Ja nie lubię.
Ja uwielbiam łosoś, to jest chyba moja ulubiona ryba.
Ja też uwielbiam bez kitu, właśnie to samo miałem mówić.
To jest moja ulubiona ryba i my na święta mamy zawsze coś takiego, że są takie jakby paszczeciki, że jest ciasto, takie nie wiem, czy to jest ciasto drożdżowe, czy coś takiego, no nie, takie ciasto po prostu, jak na bułkę i w środku jest łosoś i to jest przepyszne.
To jest też moja... No. No.
Albo łosoś w cieście francuskim. Ja uwielbiam łososia chyba w każdej postaci, jaka jest tylko możliwa. Nawet na sushi lubię.
Bez kitu.
Uwielbiam. Łosoś jest pyszny.
Ja też kocham łosoś, najlepsza ryba na świecie. No, dawaj, lecimy.
Rodzinne spotkanie czy kameralnie w dwójkę? Rodzinne spotkanie tutaj.
Rodzinne spotkanie na święta.
Szybki strzał i nie ma nic więcej do mówienia. To jest akurat dosyć trudne.
Okej, lecimy z następnym.
Zimowy spacer czy maraton filmów?
O kurde.
No ja ostatnio byłem na zimowym spacerze, powiem wam, w parku. I czy to było fajne? No powiem wam, że było to dosyć fajne, jednakże chyba maraton filmów to jest chyba lepsza sytuacja, bo jest cieplutko.
Zależy ile filmów.
No, zależy ile filmów, no, mogą być dwa, może być jeden, no ale maraton filmów jest taki fajny, bo jest więcej możliwości, może być jakieś takie ciepłe kakałko, kocyk.
No.
Jest więcej po prostu możliwości takich fajnych, które...
A to jest świąteczny?
No tak, no świąteczne.
To świąteczny będzie fajny, bo się ogląda Kevina Has. No, to ja wybieram chyba świąteczny maraton.
Kevin sam w domu to jest tradycja i na Wigilię zawsze musi polecieć chociaż raz. Tak samo Sylwestra Kevin sam w Nowym Jorku też musi polecieć.
No. U nas nie poleciał. Nie, poleciał chyba.
U mnie też nie poleciał <laughs> na Sylwestrze.
No, ale trudno.
No dobra, no ale Kevin sam w domu zawsze leci.
Jak widzicie, no, Kevin sam w domu zawsze akurat to jest tradycja, którą podtrzymuję.
Dobra. Koniec pytań.
Drodzy, teraz koniec już tych wszystkich pytań. Mam nadzieję, że się z nami zgadzacie. W sensie, no nie musicie, ale mam nadzieję taką. Janek już sobie idzie tam do swojego pokoju.
Napiszcie w komentarzu, jak wy spędzacie, wy też sobie odpowiedzcie na to.
No, możecie sobie odpowiedzieć, możecie napisać wszystkie odpowiedzi w komentarzach. I pozdro. Dobra, moi drodzy, ja sobie teraz zjem taką tutaj kolacyjkę. To jest to samo, co miałem wczoraj. Jeszcze sobie najprawdopodobniej herbatę tutaj zrobię.
No, ja nie wiem, co tu jest. Widzę tutaj, że jedynie, że jest kukurydza, jakieś ogórki. To jest ogólnie pyszne. Wczoraj, jeśli oglądaliście tamtego vlogmasa, to ogólnie, jeśli nie oglądaliście, to polecam obejrzeć, to jadłem to samo. Tylko że inaczej pokrojone, bo Janek robił. Janek to robił w sensie. Ja robiłem tam to sam sobie. Moi drodzy, ja już będę się szedł tutaj powoli umyć. Myślę, sądzę, że już będę tutaj zakończyć tego vlogmasa. Jeśli on wam się tutaj spodobał, możecie polajkować, skomentować. I co, widzimy się już jutro, nie?